Gdy zacznie brakować wody, geopolityka stanie się jeszcze bardziej napięta i konfliktogenna. Państwa dysponujące dużymi zasobami wodnymi zyskają na znaczeniu, a te, które cierpią na niedobory, staną przed koniecznością szukania alternatywnych źródeł lub negocjowania dostępu do wody. Może to prowadzić do nowych konfliktów międzynarodowych, zwłaszcza w regionach, gdzie rzeki i jeziora są dzielone przez kilka krajów. Przykładem mogą być spory o Nil, który zasila Egipt, Sudan i Etiopię, czy konflikty w Azji Środkowej związane z wykorzystaniem wód Amu-Darii i Syrdarii. Wzrost globalnych temperatur i zmiany klimatyczne przyspieszą proces pustynnienia, co doprowadzi do masowych migracji ludności z regionów dotkniętych suszą. To może wywołać napięcia na granicach, zaostrzenie polityki migracyjnej i wzrost populizmu w krajach przyjmujących uchodźców klimatycznych. W skrajnych przypadkach rządy mogą sięgać po siłowe rozwiązania, prowadząc wojny o wodę lub przejmując kontrolę nad strategicznymi źródłami wody pitnej. Korporacje i prywatne firmy zajmujące się technologiami uzdatniania wody oraz odsalania oceanów zyskają ogromne znaczenie, a dostęp do czystej wody stanie się równie strategiczny jak ropa naftowa w XX wieku. Możliwe jest również, że powstaną nowe sojusze i organizacje międzynarodowe mające na celu wspólne zarządzanie zasobami wodnymi, ale jednocześnie wzrosną napięcia między bogatymi a biednymi krajami. Geopolityka wodna wymusi także zmiany w rolnictwie i przemyśle, które są największymi konsumentami wody. Kraje zaczną inwestować w bardziej efektywne technologie nawadniania i uprawy roślin odpornych na suszę. W niektórych miejscach może dojść do porzucenia tradycyjnych metod produkcji żywności na rzecz bardziej nowoczesnych, ale kosztownych rozwiązań, co pogłębi różnice między bogatymi a biednymi społeczeństwami. Brak wody stanie się więc jednym z głównych motorów globalnych przemian, prowadząc do konfliktów, ale także do innowacji i przekształcenia dotychczasowych układów sił na świecie. Sztuczna inteligencja może odegrać kluczową rolę w zapobieganiu kryzysowi wodnemu na świecie, optymalizując zarządzanie zasobami, przewidując suszę i redukując straty wody. Zaawansowane algorytmy analizy danych mogą monitorować zużycie wody w miastach i na terenach rolniczych, identyfikując obszary, gdzie dochodzi do marnotrawstwa. Dzięki uczeniu maszynowemu można przewidywać przyszłe potrzeby wodne i dostosowywać dostawy do realnego zapotrzebowania. Systemy sztucznej inteligencji analizują także zdjęcia satelitarne i dane meteorologiczne, co pozwala wcześniej wykrywać oznaki suszy i podejmować działania zapobiegawcze.
W rolnictwie inteligentne nawadnianie oparte na analizie gleby i warunków atmosferycznych pozwala zmniejszyć zużycie wody, jednocześnie utrzymując wysokie plony. W miastach AI może zarządzać siecią wodociągową, wykrywając wycieki i minimalizując straty. Technologie te mogą również wspierać recykling wody i odsalanie, czyniąc te procesy bardziej efektywnymi energetycznie. Dzięki sztucznej inteligencji możliwe jest także kształtowanie polityki wodnej opartej na rzeczywistych danych i prognozach, co pozwala lepiej zarządzać zasobami na poziomie globalnym i lokalnym. W połączeniu z edukacją społeczną i odpowiednimi regulacjami AI może pomóc w uniknięciu globalnego kryzysu wodnego. Braki w dostawach wody mogą znacząco wpłynąć na życie psychiczne pojedynczego człowieka, prowadząc do stresu, lęku i obniżonego samopoczucia. W sytuacji, gdy dostęp do wody staje się ograniczony, ludzie odczuwają niepewność i strach o podstawowe potrzeby życiowe, co może prowadzić do chronicznego napięcia i zwiększonego poziomu kortyzolu, hormonu stresu. Codzienne trudności, takie jak brak wody do picia, gotowania, higieny czy nawet podlewania roślin, mogą wywoływać frustrację i poczucie bezradności. W dłuższym okresie może to skutkować wyczerpaniem psychicznym, zwiększoną drażliwością, a nawet depresją. Szczególnie narażone są osoby starsze, dzieci oraz ludzie z problemami zdrowotnymi, dla których utrudniony dostęp do wody oznacza większe zagrożenie dla zdrowia. W społecznościach dotkniętych niedoborem wody wzrasta również ryzyko konfliktów międzyludzkich. Walka o zasoby może prowadzić do napięć w rodzinach, sąsiedztwach czy miejscach pracy, pogłębiając poczucie izolacji i niepewności. Dodatkowo brak wody wpływa na jakość snu, ponieważ stres i wysokie temperatury, które często towarzyszą suszom, mogą powodować trudności z zasypianiem. Permanentne zmęczenie negatywnie wpływa na zdolność koncentracji, podejmowanie decyzji i ogólną jakość życia. W skrajnych przypadkach długotrwały niedobór wody może prowadzić do zespołu stresu pourazowego, szczególnie jeśli jednostka doświadczyła ekstremalnych sytuacji, takich jak konieczność migracji z powodu suszy czy utrata bliskich na skutek kryzysu wodnego. Podsumowując, brak dostępu do wody to nie tylko problem fizyczny, ale także psychologiczny, który może prowadzić do długotrwałych konsekwencji dla zdrowia psychicznego i społecznego funkcjonowania jednostki. Braki w dostawach wody mogą mieć katastrofalne skutki dla aglomeracji miejskich i ich mieszkańców, wpływając na życie codzienne, gospodarkę, infrastrukturę oraz zdrowie publiczne. Życie codzienne i zdrowie mieszkańców. Brak wody w miastach oznacza ograniczenie dostępu do podstawowych potrzeb, takich jak picie, gotowanie, higiena osobista czy pranie. Może to prowadzić do pogorszenia warunków sanitarnych, wzrostu chorób zakaźnych oraz problemów skórnych wynikających z braku możliwości regularnego mycia.
Wzrost stresu związanego z niepewnością dostaw może powodować większą liczbę problemów psychicznych, takich jak lęk, depresja czy konflikty międzyludzkie. Gospodarka i infrastruktura. Aglomeracje miejskie są silnie uzależnione od ciągłych dostaw wody, zarówno w gospodarstwach domowych, jak i w przemyśle czy usługach. Braki wody mogą sparaliżować zakłady produkcyjne, doprowadzając do przestojów, zwolnień pracowników i strat finansowych. Restauracje, hotele, pralnie czy szpitale wymagają stałego dostępu do wody, a jej niedobór zmusi wiele firm do ograniczenia działalności lub całkowitego zamknięcia. Dodatkowo sieć wodociągowa w dużych miastach nie jest przystosowana do długotrwałych przerw w dostawach, co może prowadzić do awarii i degradacji infrastruktury. Wysychające zbiorniki wodne mogą powodować osiadanie gruntu, zwiększając ryzyko uszkodzenia budynków oraz pękania nawierzchni dróg. Zwiększenie nierówności społecznych i konfliktów. W sytuacji niedoboru wody to osoby najbiedniejsze ucierpią najbardziej, ponieważ nie będą mogły pozwolić sobie na kupowanie wody butelkowanej czy wynajmowanie zbiorników na wodę. Może to prowadzić do wzrostu nierówności społecznych oraz napięć między mieszkańcami. W skrajnych przypadkach może dojść do zamieszek, protestów i grabieży sklepów, jak miało to miejsce w niektórych miastach dotkniętych suszą. Efekty ekologiczne i zmiany w przestrzeni miejskiej. Długotrwałe braki wody wpłyną także na zieleń miejską. Parki, trawniki i drzewa zaczną wysychać, co zwiększy temperaturę w miastach. Tak zwany efekt miejskiej wyspy ciepła. Może to pogorszyć jakość powietrza, a także zwiększyć liczbę przypadków udarów cieplnych i problemów zdrowotnych związanych z wysokimi temperaturami. Braki w dostawach wody mają katastrofalny wpływ na rolnictwo, które jest jednym z najbardziej wodochłonnych sektorów gospodarki. Niedobory wody prowadzą do spadku plonów, co bezpośrednio wpływa na bezpieczeństwo żywnościowe i stabilność cen produktów spożywczych. Wysychające pola i niedostateczne nawodnienie roślin powodują ich obumieranie, co zmusza rolników do ograniczania produkcji lub całkowitego porzucenia upraw. Brak wody w glebie obniża jej jakość, prowadząc do degradacji terenów rolniczych i pustynnienia, co sprawia, że ziemia staje się coraz mniej żyzna i trudniejsza do uprawy. Hodowla zwierząt również staje się problematyczna, ponieważ brak pastwisk i wody do pojenia zwierząt prowadzi do ich osłabienia i zwiększonej śmiertelności. W efekcie ceny mięsa, mleka i innych produktów zwierzęcych rosną, co dodatkowo pogłębia kryzys żywnościowy. Rolnicy, którzy nie mogą sobie pozwolić na kosztowne systemy nawadniające, często tracą źródło dochodu i zmuszeni są do migracji w poszukiwaniu lepszych warunków do życia.
Braki wody w rolnictwie mogą także prowadzić do konfliktów o dostęp do zasobów wodnych, zwłaszcza w regionach, gdzie rzeki i zbiorniki są wspólne dla wielu gospodarstw. Długotrwała susza wpływa również na wzrost kosztów produkcji, ponieważ rolnicy muszą inwestować w alternatywne sposoby nawadniania, takie jak deszczowanie czy recykling wody, co nie zawsze jest opłacalne. W skali globalnej niedobory wody w rolnictwie mogą prowadzić do kryzysu żywnościowego, zwiększając ryzyko głodu i niedożywienia, szczególnie w krajach rozwijających się. Aby zapobiec tym skutkom, konieczne jest wprowadzenie nowoczesnych technologii oszczędzających wodę, takich jak inteligentne systemy nawadniania, rolnictwo precyzyjne oraz rozwój upraw odpornych na suszę. Bez skutecznych działań problem ten będzie się pogłębiał, prowadząc do destabilizacji rynków żywnościowych i poważnych konsekwencji dla całego świata. Wpływanie na pogodę w celu zapobiegania niedoborom wody jest możliwe dzięki kilku metodom, które pozwalają zwiększyć ilość opadów, poprawić retencję wody oraz ograniczyć skutki suszy. Jedną z najczęściej stosowanych technik jest zasiewanie chmur, czyli wprowadzanie do atmosfery substancji, takich jak jodek srebra czy sól kuchenna, które sprzyjają kondensacji pary wodnej i zwiększają szanse na opady deszczu lub śniegu. Ta metoda jest używana m.in. w Chinach, Stanach Zjednoczonych i Zjednoczonych Emiratach Arabskich, gdzie pomaga zwiększyć zasoby wodne w zbiornikach retencyjnych. Kolejnym podejściem jest zalesianie i rekultywacja terenów, co sprzyja tworzeniu mikroklimatu sprzyjającego opadom. Drzewa i roślinność wpływają na lokalny bilans wodny, zwiększając wilgotność powietrza i wspierając cykl hydrologiczny. Niektóre kraje badają również metody kontrolowania temperatury powierzchni Ziemi, np. poprzez zmniejszenie efektu miejskich wysp ciepła. Zastosowanie jaśniejszych nawierzchni oraz zwiększenie terenów zielonych może pomóc w zatrzymywaniu wilgoci i zwiększeniu opadów na obszarach zagrożonych suszą. Eksperymentuje się także z wykorzystaniem fal akustycznych i pól elektrycznych do stymulowania opadów. Badania pokazują, że fale dźwiękowe mogą powodować zderzanie się cząsteczek wody w chmurach, co przyspiesza powstawanie kropli deszczu. Chociaż manipulowanie pogodą może pomóc w ograniczeniu skutków niedoborów wody, wiąże się również z ryzykiem, takim jak zakłócenia naturalnych cyklów pogodowych czy nieprzewidywalne skutki uboczne. Dlatego kluczowe jest połączenie tych technologii z odpowiedzialnym zarządzaniem zasobami wodnymi i ochroną środowiska.